Czyli wracamy i zaczynamy rundę piątą. No to zaczynamy od tego, że tutaj to odpada. I tutaj mamy połóżcie ten znacznik obok talii polowania. Ten znacznik już jest, nie może być dwóch takich znaczników, także takich samych, także to odpada. Nic się na nas nie dzieje, ale zobaczmy, co tutaj się dzieje. Przenikliwie zimny deszcz. Całonocna ulewa zamieniła pobliską rzeczkę w śmiertelnie niebezpieczny strumień wody. Okolica jest zagrożona. Teraz trzeba położyć ten znacznik przygody, zielony. Znaczy, że przy następnej eksploracji, obojętnie co tutaj wyleci, na pewno trzeba będzie pociągnąć tą kartę. No i trzeba położyć znacznik z chmurą deszczu na polu pogody. A to z kolei oznacza... No chodź tutaj. A to z kolei oznacza, że w fazie pogody, jeżeli nie będziemy mieli tego, no to dostaniemy jedno drewno, jedno jedzenie trzeba odrzucić, także będę musiał zbudować dach. Kurczę. No i się zaczyna robić ciasno teraz. Dobra. Faza morale. W tej fazie na pewno się będę leczył tutaj, czyli jedna do przodu. Energia. I teraz mamy fazę produkcji, w której otrzymujemy dwa pożywienia i jedno drewno. Ok, i teraz faza planowania. Teraz tak, co się stanie, jeżeli nie wykonam tego? Kafelek pozostaje rewersem do góry, czyli to mnie tutaj nic w ogóle nie rusza. Żeby wykonać scenariusz. Aha, ja może położę taki biały znacznik, żebym pamiętał, że to już jest zrobione. Żeby wykonać teraz ten scenariusz, muszę mieć 6 drewna, 4 skóry, linę i nóż. Lina jest, no to wiadomo, no to teraz pójdziemy po nóż. Piętaszek idzie po nóż. Idzie tam razem z tym dodatkowym robotnikiem. Także w ten sposób to też już nam tutaj odpada. Także to będziemy mieli to. Dodatkowo zwiększy nam się poziom broni. I wtedy w następnej kolejce pójdziemy na polowanie. A teraz tak, czekajcie, mam dwa drewna. Mam dwa drewna. Jedno drewno będę mógł sobie zredukować poprzez dwa znaczniki determinacji, wykorzystując tą funkcję. To znaczy, że... A co kolejkę dostaję jedno drewno. Czyli jeszcze trzy kolejki bym musiał polecieć. Raz, dwa, trzy. <laughs> To znaczy, że to już jest i tak na styk.
I jeszcze teraz muszę zbudować ten dach. A może powinienem odkryć kafelek z pogodą, kafelek wyspy, żeby odkryć tutaj, jeżeli mi się uda i będzie tam totem, to dostałbym dwie skóry. Ciężka sprawa, wam powiem. Dobra, wiecie co, to zrobimy tak. Zrobimy tak, że ja pójdę z pieskiem na odkrycie tego pola. To jest jeden. A drugim, no bo to będzie lepiej teraz zbudować sobie to, ten poziom dachu, niż później otrzymać, i tak bym stracił to drewno, i tak, bo musiałbym się, jest jedna kara, jedno drewno i ja jeszcze, co ja zerknę tylko. Tak mi się wydaje, że jeżeli odrzuć po jednym drewnie i jedzeniu za każdą chmurę powyżej poziomu dachu, no to większą karą będzie... I tak bym stracił to drewno i tak, a tak to mam przynajmniej już ten dach, który może na następną kolejkę też się przydać. Także pójdziemy tutaj, ale zużyję tylko jedno drewno i dodatkowo tą funkcję, że odrzucam dwa i mam jedno drewno więcej. Tak zrobimy. Idę tam niestety sam, czyli to też nie będzie na 100%. Czy powinienem tak robić, czy powinienem lepiej? Oj, ciężka sprawa, ciężka sprawa. Czy powinienem jednak lepiej iść na to drewno? No, najwyżej później pójdę wszystkimi na wydobycie drewna. Tak zrobimy. Wolę sobie zostawić te dwa znaczniki determinacji, żeby przerzucić ewentualnie jedną brązową kość. Także zużywam dwa drewna. Oj, tutaj był poziom drugi. Zużywam dwa drewna i idę tam sam. Zacznę od piętaszka, bo to jest tutaj 100%. Także ten tutaj odpada. Mamy wydobyty nóż, czy tam wymyślony nóż. On nam daje dodatkowo +1 do broni. Także mamy poziom broni trzeci. Ok. I teraz pójdę na budowę dachu. Oj, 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 oj. O, widzę, że tutaj aparat, za chwilę bateria mi siądzie. Także będziemy musieli zrobić przerwę. Mam nadzieję, że jeszcze skończę tą kolejkę i Dobra, super się udało. Mamy tylko victory, żadnych kar, nic się nie dzieje, super. Dwa drewna zużyte. Mamy pierwszy poziom dachu. On wraca. I teraz tutaj mamy też 100%, bo idziemy z pieskiem poszliśmy. Z tej racji, że nie kulaliśmy, to myślę, że to nas nie dotyczy. Tak uważam. No bo to jest tylko jeżeli się kula kostkami. Czy to jest przy każdej, nawet jak jest na 100, ale jak jest 100%, to jest 100%, to nie ma żadnej tej, bo żeśmy w dwójkę. Ok. Zobaczmy, co tutaj mamy za typ terenu. Jest. Mamy znacznik totemu, czwarty. Oraz mamy jeden z tych ukrytych zasobów. Czyli zrobimy tu. Ten jeden zakryty idzie tutaj. I czwarty totem, czyli dostajemy dwie skóry. Super. Także to fajnie poszło. I teraz to już są wszyscy. Na tym przechodzimy tutaj i zobaczymy, co to jest. O, mogę przerobić sobie to na jeszcze jedną skórę i jedzenie. Także ja to od razu wykorzystam. Przerabiam sobie to na jedno jedzenie i jedną skórę. Także to fajnie teraz poszło. No i przechodzimy w ten sposób do fazy pogody, w której mamy to. Tutaj to nas nie urządza, bo już jesteśmy zabezpieczeni. Zbudowałem poziom dachu, to jest jedna chmurka. No i kulamy teraz tu. Atakuje nas bestia na poziomie trzecim. My mamy poziom broni trzeci, także też nic się tutaj nie dzieje. Faza nocy, w której... Aha, jeszcze jedna rzecz, sorry. Zapomniałem o Jenny przy planowaniu. Jenny zawsze idzie tutaj, także Jenny się leczy o jedną ranę. Jenny idzie tutaj do przodu. Pyk. No i teraz. Ja zjadam jedno, Jenny zjada jedno i ja dodatkowo podleczę sobie jedną ranę. Czyli cyk. Ok, no i na tym zakończymy rundę szóstą. Ja teraz podładuję baterię i widzimy się za chwilkę.